Dzień dobry, firma Wadowscy Campery. Ja nazywam się Mariusz Sutor, jestem pracownikiem działu serwisowego. Porozmawiamy dzisiaj o kamerach cofania, czy warto, czy ma to sens, o podłączeniu, jak to jest wykonane. Jest trochę zimno, więc zapraszam do środka, omówimy temat w przyczepie. No i jesteśmy w środku, także możemy przejść do naszego tematu, którym, tak jak przypomnę, jest kamera cofania. U nas w firmie montujemy głównie i polecamy głównie kamery Camosa. Są to kamery jedno- i dwuobiektywowe. Yy, Czy ma to sens? Chyba ciężko nawet już komuś tłumaczyć, że oczywiście jak najbardziej ciężko sobie wyobrazić w dzisiejszych czasach i przy dzisiejszej technologii poruszanie się kamperem bez kamery cofania. Taka ściana z tyłu, uszkodzenie takiej ściany albo kogoś wiąże się z dużymi kosztami, więc koszt takiej kamery to jest po prostu jakaś kropla w morzu tego, co potrzebujemy, a jakich problemów można przysporzyć. Więc jak najbardziej to komuś polecam, jeśli ktoś tego nie ma, to zapraszam jak najbardziej do naszego serwisu. My to montujemy kompleksowo od A do Z. Mamy wszystko na miejscu, więc praktycznie robimy to na poczekaniu. No i co? Mamy w swojej ofercie takie kamery jedno- i dwuogniskowe. Jednoogniskowe to oczywiście tylko y, kamera cofania, dwuognisk-, dwuobiektywowa kamera w sumie. Y, to taka kamera, która ma też funkcję lusterka wstecznego, czyli gdy jedziemy na przykład do przodu, to też możemy widzieć, co się dzieje z tyłu, a gdy wkładamy wsteczny bieg, wtedy nam przełącza na kamerę y, dolną, dolnego zasięgu, wtedy widzimy to pod większym kątem i widzimy też całą, cały spód kampera. Takie kamery mają różne kąty, głównie w naszych kamerach to są kąty lusterka wstecznego około sześćdziesięciu stopni, dolnego obiektywu to jest kąt nawet do stu siedemdziesięciu stopni. No i możemy takie kamery podłączyć pod stację multimedialną, czyli radio, możemy taką kamerę podłączyć pod nawigację, możemy taką kamerę podłączyć pod zewnętrzny ekran, taki dodatkowy i w sumie takie rozwiązanie też bardzo dobrze się sprawdza. Montaż takiej kamery w sumie, no, dla jednych trudniej, dla tych drugich łatwiej. Jak najbardziej zapraszam do, do nas, my to robimy profesjonalnie, mamy już tym do, duże doświadczenie. Trzeba taką kamerę wziąć, wymontować, najlepiej sprawdzić, jakie części mamy, z czym będziemy mieli do czynienia. Podłączenie polega na tym, że musimy sobie przygotować tylną ścianę. Zazwyczaj montujemy to na tylnej ścianie, w górnej jej części, niemalże pod dachem, tak żeby obejmowała jak najwięcej, największy kąt i największe pole widzenia. Musimy wyciągnąć uchwyt montażowy, który jest i przyklejany, i przykręcany jednocześnie.
Potem następna czynność polega na odtłuszczeniu i wyczyszczeniu miejsca, w którym będziemy montować tą kamerę. Przystępujemy do montażu. Większość uchwytów ma już klej taki gotowy, więc yy, przyklejamy, yy, przykręcamy to najczęściej na dwóch wkrętach. Następną czynnością jest wywiercenie otworu pod przewód, który będziemy przeprowadzać od tylnej ściany przez całego kampera do szoferki. Kolejną czynnością jest przeciągnięcie tego przewodu i sam przewód, który musimy przeciągnąć. Tu jest trochę więcej pracy, dlatego że musimy część tego kampera w środku rozebrać, dostać się pod niektóre meble, dostać się pod niektóre pod podłogę czasami, dostać się pod tapicerkę, więc pewne elementy musimy rozebrać, aby ten przewód przeprowadzić do samego przodu kampera. Samo przeprowadzenie przewodu jest dość skomplikowane i czasochłonne, więc zapraszam do naszego serwisu, gdzie technicy już są doświadczeni przez wiele lat, mają, znają układ tych kamperów, wiedzą, jak to zrobić bezinwazyjnie, aby nie zniszczyć pewnych elementów, wiedzą, którędy to przeprowadzić, aby to zrobić sprawnie, szybko i bez jakichś uszkodzeń. Kolejną czynnością jest przy, przymocowanie już samej kamery, którą przymocowujemy na od dwóch do czterech wkrętów. Potem specjalnymi zaślepkami zaślepiamy te śruby montażowe.
Gdy już to mamy zrobione, to kolejne czynności to podłączenie samego ekranu. Jeżeli montujemy do ekranu, jeżeli do radia, to podłączamy się do radia. Jeśli jest dodatkowy ekran, no to montujemy go w wybranym przez klienta miejscu na desce rozdzielczej. Dołączamy tam przewód, musimy podłączyć to, się wpiąć do, do zasilania, podłączamy to pod bieg wsteczny, aby kamera nam działała tylko na biegu wstecznym praktycznie, gdy go włączamy. No i co? No i praktycznie to już niemalże koniec. Potem ewentualnie tylko sprawdzenie, czy cała instalacja działa. Jeśli działa, to możemy się cieszyć działaniem tej kamery, a samo działanie tej kamery po prostu no, powoduje, że nasza sprawność przy manewrowaniu zwiększa się o niemalże trzysta procent. Sam miałem okazję wiele razy cofać, nawet bez takiej kamery, to ci, bez drugiej osoby jest to praktycznie bardzo stresujące. Co chwilę trzeba gdzieś wychodzić, sprawdzać, jaka jest odległość. Z taką kamerą praktycznie nam odchodzi, robimy to na raz, dużo bezpieczniej, widzimy, co się dzieje. No same superlatywy, także jak najbardziej zachęcam. Oferujemy kompleksowe doradztwo w zakresie doboru takich kamer, indywidualnie do każdego kampera, jak i również do innych akcesoriów i całego montażu, których oferowaliśmy w poprzednich filmach. Także gorąco zapraszam i do zobaczenia na miejscu.